Teoretycznie, nawet nie teoretycznie, a <laughs> praktycznie, praktycznie pojutrze. Pojutrze już będę zdrowym człowiekiem. Chwała Panu. Chwała Panu. Ja widzę pewne rzeczy i pewne rzeczy bym chciał wrócić, żeby one wróciły, bo dlaczego by nie? Ale może nie warto, żeby wracały, bo dlaczego by tak? No właśnie. Może nie warto, żeby wracały. To są takie słabe rzeczy. To są takie rzeczy, które nie wnoszą nic do ludzkiego życia. Są takim czymś niczym właściwie. Na takiej zasadzie, że no chciałbym pograć sobie w Władcę Pierścieni Powrót Króla. To była fajna gra. To była dobra zabawa. To było takie fajne. Jak się Aragornem tam siekało wszystkich. I w ogóle Gandalfem się używało jakichś tam czarów. Czy różnych innych takich, takich. To było fajne, to było fajne. To było po prostu fajne. Ale z tego nic nie wynika. Nie wynikało i nie wynika w dalszym ciągu. Dlatego powtarzam, gry komputerowe to jest okropny nałóg. To jest nałóg. No ja byłem w takim nałogu. I mi się wydawało, że ja będę sobie grać cały czas, całe życie będę w ogóle grać. W ogóle Bóg, pff, niech se istnieje, ale w ogóle trzy metry w bok ode mnie i tyle, nie? Ja po prostu ułożę swoje życie tak, jak ja chcę i tak, jak mi się podoba i to będzie najlepsze.
Ty, Boże, dałeś mi to życie i na tym niech się twoja rola skończy. Okej? W ten sposób żyłem. I, i po prostu to było takie, że tak powiem, słabe, niemoralne, niegodne pochwały. Zupełnie nie. To było głupie. Teraz mogę to przyznać. To było zupełnie, zupełnie idiotyczne. Ale było, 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 było. I mi się zdawało, dobra, tak trzeba. I myślałem, że no dobra, no skoro tak trzeba, no to trzeba. Chłopaki, koledzy stracili dziewictwo w wieku osiemnastu lat jeden. Mój przyjaciel e, stracił dziewictwo w wieku osiemnastu lat. Pomyślałem sobie, no dobra, no będę jak on. Wtedy jeszcze nie miałem świadomości samego siebie. Miałem tylko poczucie, że muszę być jak ktoś inny. Nie mogę być sobą. Bo kim ja jestem? Gównem jestem. Muszę być jak ktoś, muszę być jak ktoś. Muszę być jak, jak mój przyjaciel. W wieku osiemnastu lat muszę stracić dziewictwo. Gówno, nie udało mi się. Potem próbowałem znów, nie udało się. I jeszcze raz i też się nie udało. I w ten sposób jest, jestem prawiczkiem. Czy to jest słabe? Sądzę, że nie. Dlatego, że w międzyczasie, w związku z tym, że prowadziłem życie zupełnie głupie, bez Boga, chodziłem na imprezę i po prostu pam, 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 alors dance i po prostu, wiecie, impreza non stop i co tydzień po prostu dobry dźwięk, alors dance i do przodu. I myślałem, że może tak musi wyglądać życie. Ale moja koleżanka była, która od początku mówiła, nie, nie podobasz mi się.
Teraz już wiem, że oj, nie podoba mi się, mam zły kontakt po dziś dzień. I w sumie to, co ona sobie życie jakoś tam układa, koślawo, ale układa, no, córka ma i do przodu, nie? Um, I po prostu myślałem sobie, dobrze, no to w takim razie coś musisz zrobić. Ale ciągle nie wiedziałem, kim ja jestem, kim jestem, kim jestem ja, ja, kim jestem ja. Kto to jest Jacek Zagórski? No nie wiem. Kto to jest? No kto to jest? Nie wiedziałem. Cały czas nie wiem. Ale wtedy nie wiedziałem i byłem taki zagubiony i było mi tak źle z tego powodu, że aż w głowie się nie mieści. Ojoj, jak było mi bardzo źle. I myślałem, co ja mogę zrobić, żeby moje życie się polepszyło. Myślałem, nie no, zabiję się, no bo to życie nie ma sensu. I tak od szesnastego roku życia do trzydziestego cały czas, znaczy nie, może dwudziestego piątego, czyli przez dziewięć lat cały czas w głowie mi było, nie no, weź się zabij, no bo bez sensu. I pomyślałem, no bez sensu. Ale po dziewięciu latach przyszła choroba i, i ona zmieniła absolutnie wszystko. Przede wszystkim nie mogłem chodzić. Nie mogłem mieć balansu. Nie miałem równowagi. W związku z czym po prostu wow, byłem jak, jak po prostu, żebym był chociaż jak Wańka wstańka. To chociaż to by było dobre. Ale nawet tym nie byłem. Nawet tym nie byłem. Bowiem nie było opcji, żebym wstał. No i w ten sposób doprowadziłem się do sytuacji, w której obecnie się znajduję.
W międzyczasie oglądałem całą masę filmów pornograficznych. Pomyślałem sobie, fuck yeah, ja chcę być takim aktorem porno. Fuck yeah. No i wierzyłem, że jedyna część mojego ciała, jaka jest atrakcyjna, to nie jest moja facjata. Nie, nie, broń Boże, nie. Eee, to jest mój penis. I wierzyłem w to, że tylko ten organ jest we mnie atrakcyjny. Jakie to było kłamstwo. Ten organ nie jest najatrakcyjniejszą częścią ciebie. Po prostu. Ale wtedy tego nie rozumiałem. Wtedy to było najatrakcyjniejsze i wtedy to był mój powód do chwały. Wtedy chciałem się pochwalić przed tym każdej osobie, jaką poznałem. No i trafiłem na Martę Cox. Pech chciał, że właśnie uznałem, że ona jest taka zajebista, że po prostu w ogóle trzy uje w bok. No nie? I tak myślałem, no co ty możesz zaproponować? Co możesz zaproponować? Przecież ona ma takich facetów jak ty, to ona ma na pęczki. Co ty masz dać? No i pomyślałem sobie wtedy, już wiem, co mogę dać. Penisa mogę dać. No i wysłałem jej zdjęcie. Jaki byłem głupi. Nie pomyślałem, że osobowość. Nie. Ja wtedy uważałem siebie za totalne zero i nie ma we mnie nic interesującego poza moim organem. I pomyślałem, tak, tylko on. Wiem, wiem, to jest godne politowania, to jest prawda.
No ale nie oszukujmy się. szesnaście lat swojego życia byłem uzależniony tylko i wyłącznie od masturbacji i pornografii. I uważałem siebie za totalne zero, że nie ma we mnie nic absolutnie interesującego. Sądziłem, że tak widocznie musi być. Jestem po prostu, za przeproszeniem, gównem. I tyle. Kurde. Szkoda, że nikt mi wcześniej nie powiedział, że głupio myślę, że jestem zupełnie wartościowy i że może jednak warto, żebym walczył o siebie. Może jednak te salta to takie niegłupie. Może się nauczyć salta w tył z odbiciem od ściany. Tylko pamiętaj jedną rzecz. Ty musisz się od tej ściany odbić. Nie tak jak to robiłem, bo robiłem to w ten sposób, że po ścianie po prostu biegłem i robiłem salto w tył. I na ścianę wpadałem, bo się nie odbijałem. I to był ten błąd. To był ten błąd. Ale mniejsza z większością. Tak czy inaczej, pojutrze będę już zdrowy na chwałę Boga i wtedy już powiem wam coś więcej niż z tego łóżka. Po prostu wtedy nie będę mieć jednego oka na Maroko, a drugiego na Kaukaz, tylko będę patrzeć tam, gdzie chcę. Już. Um, a tak poza tym to Unia Europejska powinna się rozpaść. Daj Boże, aby zresztą pięćdziesiąty czwarty dzień jutro będzie. Jutro jest dwudziesty trzeci, a dwudziestego piątego jest modlitwa o uzdrowienie. Dobra, to już wiem. dwudziestego trzeciego jest pięćdziesiąty czwarty dzień Nowenny Pompejańskiej, części dziękczynnej. Trzymajcie się. Zapraszam, zapraszam i polecam. Jacek Zagórski.